Sejm odrzucił większość poprawek Senatu. Sejm odrzucił większość poprawek, jakie do budżetu na 2021 rok zgłosił Senat. Posłowie nie poparli m.in. wniosku Senatu, by 4,5 miliardów złotych przeznaczyć na dodatki dla medyków walczących z COVID-19. Ustawa czeka teraz na podpis prezydenta. Zgłoszone przez Senat poprawki polegały m.in. na przesunięciach środków z budżetów poszczególnych instytucji, bądź zwiększeniu limitu wydatków budżetowych. Zdecydowana większość zmian miała charakter lokalny. Dotyczyły one na przykład inwestycji drogowych, budowy oczyszczalni ścieków, poprawy bezpieczeństwa przeciwpowodziowego, czy rozbudowy szpitali o dodatkowe oddziały. Sejm przyjął m.in. poprawkę, której konsekwencją będzie przesunięcie 60 milionów złotych na realizację programu Senior Plus w latach 2021-2025. Poparcie niższej izby parlamentu zdobyła też poprawka, dzięki której 39 milionów złotych trafi na remonty śmigłowców lotniczego pogotowia ratunkowego. W trakcie głosowania posłowie zgodzili się również na przesunięcie 7 milionów złotych na dofinansowanie przez marszałka województwa budowy domu opieki wyręczającej przy wrocławskim hospicjum dla dzieci. Uznanie Izby Niższej uzyskała też poprawka zwiększająca o 2 milionów złotych dotacje i subwencje dla województwa warmińsko-mazurskiego na ochronę zabytków i opiekę nad nimi. Więcej instytucji z dotacjami. Sejm poparł też poprawkę, która rozszerzy listę jednostek, dla których zaplanowano dotacje celowe. Znajdą się na niej także Instytut Ogrodnictwa, PIP, Instytut Biotechnologii Przemysłu Rolno-Spożywczego, PIP oraz Instytut Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich, PIP. Większość sejmowa odrzuciła z kolei poprawki Senatu, których konsekwencją było m.in. przekazanie 4 miliardów złotych na dodatki do wynagrodzeń dla pracowników medycznych walczących z COVID-19, 2,5 miliardów złotych na podwyżki dla nauczycieli czy 1,95 miliardów złotych na dofinansowanie leczenia chorób nowotworowych i układu sercowo-naczyniowego. Aprobaty posłów nie znalazła też poprawka eliminująca przepis upoważniający ministra finansów do przekazania, na wniosek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, jednostkom publicznej radiofonii i telewizji skarbowych papierów wartościowych, jako rekompensaty z tytułu utraconych w roku 2021 wpływów z opłat abonamentowych.
Bez dodatkowych 300 milionów złotych na zakup pomocy dydaktycznych posłowie nie wyrazili ponadto zgody na poprawkę zmierzającą do zwiększenia o 300 milionów złotych środków na zakup pomocy dydaktycznych i sprzętu do nauczania zdalnego dla uczniów, ani na to, żeby przeznaczyć 100 milionów złotych na program in vitro. Nie przeszła też poprawka Senatu przekazująca 95 milionów złotych na dodatki do emerytur dla członków ochotniczych straży pożarnych ani poprawki, których konsekwencją byłoby przeznaczenie 80 milionów złotych na psychiatrię dziecięcą oraz 120 milionów złotych na leczenie związane z powikłaniami po COVID-19. Z lokalnych poprawek uznania posłów nie uzyskała m.in. propozycja przekazania 15 milionów złotych na przebudowę mostu w Tczewie czy przeznaczenia 3 milionów złotych na przebudowę falochronu we Fromborku ani poprawka przesuwająca 10 milionów złotych na remont szpitala miejskiego w Szprotawie. Budżet na 2021 rok przewiduje, że dochody państwa wyniosą 404,4 miliardów złotych, a wydatki 486,7 miliardów złotych, co oznacza maksymalny deficyt w wysokości 82,3 miliardów złotych. Według resortu finansów taki deficyt pozwoli zabezpieczyć środki na wzmocnienie rozwoju gospodarki dotkniętej przez COVID-19, m.in. poprzez inwestycje. Kontynuowane mają być też priorytetowe działania rządu w zakresie polityki społeczno-gospodarczej.